Królowo nieba, wesel się, alleluja.
Bo ten, któregoś nosiła, alleluja,
Z martwych powstał, jak powiedział, alleluja.
błagaj za nami Boga, alleluja.
Raduj się i wesel, Panno Maryjo, alleluja.
Bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, alleluja.
Módlmy się. Boże, Ty przez zmartwychwstanie Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, przywróciłeś radość światu. Spraw, abyśmy przez Jego Matkę, Dziewicę Maryję, osiągnęli szczęście życia wiecznego przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.